Siemaneczko mordeczki, banieczka na zdróweczko, witam was Syrek w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj taki luźniejszy, z takich domowych obowiązeczków, w sumie małe przemeblowanie będę robił. To mówię wam, a nagram wam co tam. Trochę zobaczycie, jak ja tutaj mam. O, mam akurat teraz zawróconą kamerkę na siebie, także za chwilę zastopuję i wam pokażę mniej więcej, co tu trzeba zrobić. Muszę <clears throat> taki większy tapczan wypierdzielić i wstawić sobie mniejszy, będę miał więcej miejsca, a przy okazji będę mógł zdrążyć, jak to się mówi, wyzwanka nowe, czyli jakieś brzuszki, pompki i może coś jeszcze. Zobaczymy. <clears throat> Dobra, to widzimy się za moment, mordki. Dobra mordki, witam was z powrotem. Jeszcze zapomniałem dopowiedzieć, że nagrywam znowu z tej samej perspektywy co pierwszy daily vlog, ale jest to dla mnie bardziej wygodniejsze z tego względu, że no kurka wodna, <clears throat> z pamięcią mam problemy na tym telefonie straszne. Także no jak się tylko doteguję do nowego telefonu, to zacznę normalnie nagrywać wam. A na razie no musimy jakoś to przerobić. Od czegoś trzeba zacząć, nie? Od razu kurde Krakowa, wieży Eiffla, czy co tam nie postawili, jak to się mówi, nie? Dobra, tam o, kierownica leży odkurzać, ja tu się muszę dzisiaj zabrać za porządki w chałupie. A tak mniej więcej chcieliście wiedzieć, jak komputerek się prezentuje. Będę miał przy okazji komputer wam trochę pokazać. Przy okazji, nie wiem, czy tą ostrość nie zgubi. Tak mniej więcej, no szybka trochę, będę musiał też go przeczyścić. Dwa monitorki oczywiście, zobaczcie, cyk, cyk, tik, ting. <clears throat> Dobra. O, strasznie trochę ostrość gubi, ale dobra. Jeszcze muszę, kurde, ten pokoik sobie wymalować, ale to jak będą hajsy znowu. <clears throat> Mam nawet dwa kalendarze. Ten jest obecnie aktualny, a tamten jest stary kalendarz. Ale zostawiłem go ze względu na siostrzeńca. O, patrzcie, jak ta kamerka masakrajszyn. Jak ostrość gubi. Na siostrzeńca, no. Od siostry. I tego pieska, bo jest ładny. O, takie wyrko duże będzie trzeba wywalić. Wstawię sobie inne, mniejsze. Będę miał więcej miejsca, jak widzicie, no tu nie jest jakiś mega duży ten pokoik. Jest mały, a ten tapczan jest No z 2 metry ma jak nic, nie? Szerokości i nie potrzebuję takiego wielkiego. <clears throat> Więc po prostu go wywalę. Dobra, czekajcie. Usiądę na momento. Nie wiem, jak wam nagrać, kurde, to wynoszenie, wiecie? Szczerze powiedziawszy. Ale jeszcze zobaczę. Postaram się to jakoś nagrać. Jeśli nie, no to trudno, no jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. A na razie chciałbym jeszcze tylko pozdrowić swojego kobraczka, robaczka, misiaczka, pysiaczka kochanego. Buziaczki, całuski dla ciebie i kocham cię. Zobaczymy się za chwilę, mordy.
To wyniesie?
Cicho być. Dobra, mordy, witam was po krótkiej przerwie. <clears throat> Zaraz z Bracholem tu wyniesiemy sobie ten tapczan. Siema, Brachol.
Siema. Daj, dawaj, kurwa, pośpieszę.
Mam pytanie do ciebie. Q&A zrobimy z tobą, chłopie.
Co zrobię?
Q&A.
Kurwa,
Pierwsze pytanie do ciebie, reszta będzie potem od widzów.
coś ty znowu wymyślił.
Ile masz lat?
33.
Ile wypijesz piw dziennie?
8, 9? Różny.
Dobra, to ode mnie dwa były pytania, reszta będzie zostawiam wam. Ja wam tu nie nagram, jak to wynosimy, mordy, trochę się będziemy męczyć, a nie ma trzeciej osoby, żeby chociaż skamerowała to. Także widzimy się za momento. Dobra, mordeczki, witam was po przerwie. No niestety nie nagrałem wam, jak działam tutaj i tak dalej. Przepraszam, no ale wam chociaż pokażę, jak wygląda. Troszkę się zmieniło, no i znowu, kurde, widzę, że ta kamerka strasznie ostrość gubi. Także mniej więcej sobie trochę tak pouporządkowałem. Porządek zrobiłem, podłogi pomyłem. No i zrobiłem, kurka wodna, miejsce na pompeczki, że będziemy na live'ach cisnąć pompeczki, wyzwanka. Kurde, także będzie gitarowo. Ojej. Dobra. No strasznie gubi ostrość taka ten aparacik. Powiem wam. <clears throat> Także mam nadzieję, że ten daily vlog wam się spodoba. Zostawcie jakąś łapkę w górę, suba na kanale, banieczka na zdrówko i trzymajcie się, elo.